Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l, ze mną Grzegorz Korcz.
Cześć.
Chciałem powiedzieć kolejny Funky Fest przed nami, ale to nieprawda, to nie Funky Fest.
To nie Funky Fest, to e, urodziny browaru.
Ale na szczęście w dobrze znanym miejscu, czyli Hala Gwardii, ciągle po staremu.
Dokładnie. E, były tu różne plany e, zakończenia jakby e, tej formy działalności, w, jak, w jakiej działa Hala Gwardii, ale na szczęście się to nie wydarzyło, więc wracamy znów do Hali Gwardii, takiej już naszej trochę ulubionej miejscówki na organizację tego typu imprez w Warszawie.
Mhm. I cały czas nie wiadomo, czy to ostatni Funky Fest. Nigdy nie ma, całe szczęście, tego potwierdzenia, że to już jest ostatnia impreza, że tutaj administrator kończy tą działalność, więc trzeba, po prostu trzeba odwiedzić Halę Gwardii i być na urodzinach Funky Fluid. Yy, widzę tutaj już przyniosłeś rzeczy, które są związane z obchodzeniem urodzin.
Dokładnie. Jak zwykle w przypadku Funky Fluid yy, przygotowaliśmy dużo premier na, na, na tą okazję. Tak jak w zeszłym roku przygotowaliśmy osiem kooperacyjnych piw z polskimi browarami, z naszymi przyjaciółmi z całej Polski, tak teraz po roku jeżdżenia po różnych festiwalach po całej Europie gdzieś skorzystaliśmy z tych kontaktów przyjaźni, które się nawiązały w międzyczasie i uwarzyliśmy piwa z ośmioma browarami i z Europy, i ze Stanów.
Mhm. Czyli to jest wszystko za granica?
Tak, to są wszystko piwa kooperacyjne z browarami ze Stanów Zjednoczonych, z Włoch, z Niemiec, z U K, z, ze Szwecji i, i, i z, z Holandii.
Kooperacja. Mhm. Wow.
Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. No i właśnie te piwa będą miały premierę tutaj w piątek na festiwalu, a w kolejnym tygodniu, dzisiaj nie pijemy, a w kolejnym tygodniu rozjadą się po Polsce, po barach i po sklepach.
Mhm. Tak, dzisiaj nie pijemy, spokojnie, dzisiaj nie pijemy. Mhm. Czy to jest y, pierwszy raz? Nie, no były te kooperacje dostępne w puszkach y, na poprzednich y, Funky Festach, no ale to nie było osiem chyba.
Tak, tak, tak. Było osiem właśnie.
<laughs> Też?
Było osiem. Dlaczego akurat osiem?
Wow.
Nie jestem w stanie ci powiedzieć.
<laughs>
Lubimy robić z rozmachem takie różne rzeczy.
Mhm.
No ale gdzieś jest ten pomysł, żeby to kontynuować co roku, czyli wypuszczać taką specjalną serię urodzinowych, specjalnych, fajnych rzeczy.
W informacji na temat y, wydarzenia była informacja o gościach specjalnych. Czy ktoś się pojawi?
Tak, specjalnie ze Stanów przylatuje właśnie do nas piwowar, główny piwowar browaru Forager, Jake, który najpierw właśnie w czwartek ląduje w Krakowie, gdzie wieczorem Będą, będą przejęcia kranów, eventy.
Mhm.
Później w piątek rano z Michałem warzą Imperial Stout na, na recepturze właśnie Forager, czyli browaru, który słynie z imperialnych.
Mhm. A Foragera tutaj, którego mamy?
Pierwsza puszka. To jest pierwsza część naszej kooperacji potrójna I P A, ale właśnie w piątek będą chłopaki warzyli Imperial Stout.
Mhm.
Forager jest takim browarem, który jest mega, mega szanowany i uznany w Stanach za, za imperialne stouty. Leżakowane w beczkach z różnymi dodatkami. Czasem
Czyli coś swojego też przywiozą.
tak, przywiozą właśnie w, przed weekendem wylądowały ich piwa w Polsce.
Mhm.
To będzie osiem różnych imperialnych stoutów leżakowanych w beczkach, barley wine'ów.
Mhm.
Przez cały festiwal będą się lały z kranów. No dość specjalne rzeczy, trudno dostępne, bo w bardzo małych ilościach też warzone przez Forager. Nie najtańsze, jak to piwa ze Stanów, w dodatku leżakowane w beczkach, ale no dość wyjątkowe rzeczy, z, często z nietypowymi dodatkami, jak na przykład z, będziemy mieli takie piwo, które się nazywa Ants i to jest Imperial Stout inspirowany sosem mole z dodatkiem mrówek.
Mhm.
Tego jeszcze nie piłeś.
Suszonych?
Tak, suszonych mrówek, które podobno smakują jak czekolada, no ale to będzie może okazja się przekonać.
<laughs> No, czyli do sprawdzenia. Powiedz mi, ile w ogóle z tych browarów, z którymi kooperowaliście, będzie dostępnych w formie tutaj do spróbowania?
Będzie, będzie Forager.
Butelka, beczka.
Będzie Forager, tak postanowiliśmy, że ściągamy tą główną gwiazdę, czyli całość jakby skupienia naszego importowego, że tak powiem, stawiamy na, na Stany i Forager.
Mhm. Mhm. Jasne.
No ale jak to na tych naszych imprezach sporo innych atrakcji też gdzieś szykujemy jakieś specjalne butelki na, na kieliszki, tego typu rzeczy, miody pitne, także lambiki będą, także
Lambiki? Bo tam jakieś święto chyba jest w weekend.
tak, jest, jest święto, jest święto Zwanze Day, my też nie, nie będziemy mieli Zwanze, Zwanze, tylko w, w barach się, się odbywa, nie na takich imprezach jak nasza.
<laughs> Będziecie mieli Zwanzę? Nie robicie konkurencji. Mhm.
No ale sporo lambików dobrych też będzie, więc jeżeli ktoś do, War- do Warszawy przyjeżdża na, na lambiki, na Zwanze, to u nas też coś na pewno dobrego w międzyczasie dla siebie znajdzie, czy przed, czy po Zwanze.
Tradycyjnie. Jakby. Mhm. Jakieś y, polskie koprodukcje? Jacyś polscy goście?
Tak, jak najbardziej. dziesięć browarów polskich. Myślę, że z takich y, główną atrakcją, myślę, będzie debiutujący browar w ten najbliższy weekend, czyli Moonlark. Y, Właśnie, dokładnie.
Paweł Masłowski z kolegą. Przepraszam, że nie pamiętam jeszcze, pamiętasz?
Oj, wybaczcie, ale nie pamiętam, ale wtopa.
<laughs> No i się... Poprawimy się, poprawimy się następnym razem, czyli była Pinta, oczywiście Moonlark.
Tak, tak. No właśnie między, między innymi u nas się w piątek te piwa poleją od południa, premierowo wszystkie trzy. Paweł też tutaj będzie wieczorem, więc będzie szansa go spotkać i pochwalić albo zganić za te premierowe piwo.
O! Konstruktywnie skrytykować.
Dokładnie.
No oczywiście będą przedstawiciele z browarów, z którymi od długiego czasu gdzieś tam się przyjaźnimy, czyli Pinta, Malt Garden, Nepomucen, Monster Sick Boy, Zakładowy, Dirber, Ziemia Obiecana, Artezan.
Mhm.
Będzie co pić, jednym słowem.
No i będzie o czym rozmawiać i widzicie tutaj po raz pierwszy od naprawdę wtorku są już przygotowania. Chłopaki e, twierdzą, że nie można na ostatnią chwilę.
Dokładnie.
Czwarty raz już trzeba być dobrym, e, dobrze przygotowanym przed imprezą, więc e, wbijajcie w piątek od samego południa, jak zwykle.
Dokładnie. Tak, tak. Warto od samego południa wpadać, bo te największe atrakcje mamy zamiar już polewać od, od startu.
No ja zawsze jak przychodzę zaraz po pracy piętnasta piętnaście, to tutaj już silna ekipa, właściwie połowa <laughs> stołu już jest zajęta, więc nikogo na tą dwunastą nie trzeba namawiać.
Tak.
Natomiast na kolejne dni na pewno warto, bo to przecież aż do niedzieli włącznie.
Tak, od piątku do niedzieli i na, na każdy dzień coś tam ciekawego przygotowaliśmy, czyli no, będziecie mogli spotkać, tak jak wspomniałem, Jake'a z browaru Forager, który tu specjalnie przylatuje i od piątku wieczorem będzie.
Mhm. Do niedzieli?
Tak, do niedzieli.
Mhm.
Ekipy polskich browarów, większa ich część będzie w sobotę tutaj, bo tak to wymyśliliśmy.
Mhm. Okej.
Będą też różni, różne ciekawe postaci, które z nami współpracują. Będzie na przykład w piątek ekipa drużyny siatkarskiej projektu Warszawa, którego jesteśmy sponsorem od nieco ponad roku. Więc chłopaki będą tu w piątek wieczorem, będą polewali też piwa i ogólnie będzie można z nimi porozmawiać i piątkę gdzieś tam zbić, wspólnie wypić piwo nawet, bo obiecują, że będą pili. Będzie pokaz gotowania wspólnie z Jakima Chief i Jareckim przygotowany na, na sobotę.
Mhm.
Będą lagery z Frankonii tradycyjnie, polewane ze szpuntów.
O! Czyli też mały Oktoberfest.
Dokładnie. Ten klimat też będzie gdzieś tam Oktoberfestowy się przewijał. No i nie tylko ze szpuntów, bo z polskich browarów też bardzo duży wybór lagerów się szykuje.
Mhm.
Jakoś tak się to wszystko zmieniło, że, że połowa premier prawie polskich, które tu będą się polewały, to będą lagery.
Serio?
Tak.
Wow! No to czegoś takiego to jeszcze nie było. Roklagera zapowiadany od pięciu lat.
Nadszedł.
<laughs> Ale przecież na W F D P wrocławskim mieliśmy okazję zrobić materiał na temat waszych pierwszych dzikusów.
Mhm. Mhm.
Co z tematem funky fluidowych dzikusów?
Ci, którzy nie, sprób- nie mieli okazji być we Wrocławiu i spróbować, będą mieli okazję tutaj, bo ostatnie praktycznie butelki, które mamy tutaj, będziemy rozlewali, więc zdecydowanie warto, bo to są...
Mhm. Bo będą zupełnie inne niż w czerwcu.
No na pewno, niewątpliwie tak będzie.
Mhm.
No i też to są kilkanaście ostatnich butelek dosłownie i kolejne dzikie piwa od nas to będzie dopiero przyszły rok zapewne i to raczej druga połowa, więc
Mhm.
Warto.
Grzegorz, na koniec coś jeszcze pominęliśmy? Czy wszystko powiedzieliśmy? Bo kurczę, dziewięć minut to...
No myślę, że <laughs> zebraliśmy do, do, do kupy wszystko, co, co najważniejsze.
Mhm.
W tym roku też warto podkreślić, że nie tylko na dole tu będziemy was mogli ugościć, ale też na wyższym piętrze. Jeżeli nie mieliście okazji sobie zobaczyć panoramy Hali Gwardii z góry, no to będzie dobra okazja, bo tam na górze też będziemy mieli drugi bar, dużo dobrego, więc
O, świetnie. Słuchajcie, dla tych, co byli, to nie ma co reklamować, wiadomo, znacie ten klimat Hali Gwardii, natomiast jeżeli pierwszy raz się wybieracie, to zdecydowanie warto. Jeden z najlepszych festiwali, nie tylko w Warszawie, ale w ogóle w Polsce według mnie.
no, dziękuję.
Bardzo dobre piwa, świetna ekipa, świetni ludzie, klimat miejsca wyjątkowy, jeżeli chodzi o Warszawę szczególnie, także wbijać od piątku do niedzieli. Widzimy się. Na razie.